Zobacz, jak w łatwy sposób możesz urozmaicić rytmy, które już grasz na perkusji. W tym celu wykorzystamy sobie floor tom, kocioł, duży tom, zwał jak zwał. Na czym to polega? Wezmę sobie za podstawę jakiś prosty ósemkowy rytm, gdzie hi-hat gra właśnie osiem nutek, stopa, werbel naprzemiennie jakieś proste ćwierćnuty, czyli klasyka. I teraz te hi-haty przełożymy na właśnie kocioł, czyli tutaj te ósemki, te osiem nutek trzeba będzie odegrać prawą ręką. I zabrzmi to już tak. Dodamy trochę ozdabiaczy. Pierwszym będzie hi-hat, który możemy sobie wedle uznania zaangażować. Ja go tutaj spróbuję grać nogą ćwierćnutami, czyli po prostu raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj nasza lewa ręka ma mało pracy w porównaniu do prawej, która cały czas gra na kotle, więc spróbujemy ją jeszcze do czegoś tutaj wykorzystać. Uderzymy nią ostatnią szesnastkę w takcie, również na floor tomie. I zabrzmi to wtedy tak. Możemy tą rękę przekładać co takt na inny tom. Jeżeli mamy więcej, to więc można po prostu sobie po tym zestawie trochę pośmigać. Ja mam jednego toma, jeszcze spróbuję po prostu zamieniać, że to będzie raz na końcu taktu floor tom, a później pierwszy tom. Spróbujemy jeszcze otworzyć hi-hat tą lewą ręką. W połowie taktu też jako szesnastka, czyli ostatnia szesnastka w drugiej ćwiartce, odpowiednik tego, co tutaj teraz było w czwartej. Dajcie znać, czy słyszeliście, czy graliście już takie rytmy właśnie z tym floor tomem, z ozdobnikami takimi jak tutaj, może jeszcze jakimiś innymi i zaobserwujcie po więcej.